Przez te piękne miejscowości. No cześć moje drogie, witajcie. Ja znowu do Was z herbacinką przybywam z takim szybkim, luźnym vlogiem, może trochę pogadankowym, ale też pokażę Wam rzeczy, jakie w ostatnim czasie kupiłam, nie na lumpeksie, ale na wyprzedaży za 10 zł. Nawet kupiłam sobie płaszcz. Także super, super zakupy. Jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona. A co chciałam Wam w ogóle powiedzieć? Ostatnio w poniedziałek, tak jak widziałyście w ostatnim filmie, zjadłam tego ciepłego loda. I jednego tylko. I powiem Wam, że do tej pory czuję się przesłodzona, <laughs> czuję, że mam po prostu podwyższony ten cukier i niczym nie mogę tego po prostu zniwelować. Jem, wiecie, syte jedzenie, mięso, no i cały czas, chociaż już teraz czuję się trochę lepiej, już ten cukier czuję, że tak spada, ale naprawdę nie posłużył mi ten lód, nie posłużył mi ten lód. Łyczek herbaty, bo mam wielkie pragnienie, aby zaspokoić swoje pragnienie, także pijemy. Wy zróbcie sobie coś tutaj też do picia i ja przez chwilę opowiem Wam, jak przebiegła moja wizyta u pani dietetyk klinicznej, bo była taka informacja pod ostatnim vlogiem, abym Wam tutaj opowiedziała i powiedziała, jakie są tego efekty i jakie są moje wrażenia, więc muszę Wam powiedzieć, że uważam ten czas za stracony. Ta wizyta tak naprawdę nie wniosła nic dobrego do mojego życia. Szukam dalej dobrej dietetyk klinicznej na Podlasiu. Jeżeli macie jakąś taką naprawdę sprawdzoną, która potrafi leczyć dietą, to możecie pisać, bo ja mogę przez długi czas błądzić i chodzić od jednego dietetyka do drugiego dietetyka, no i nie znaleźć, albo znaleźć po jakimś czasie. No ale tutaj ta moja wizyta była po prostu, ten czas uważam za, no coś tam się, wiecie, dowiedziałam, ale to nie było to, czego ja oczekuję. Ja oczekuję od dietetyk klinicznej, aby zleciła mi konkretne badania, których potrzebuję i przede wszystkim, no tak, konkretne badania i przede wszystkim ustalenie diety, której potrzebuję. Ja wiem, jaką dietę potrzebuję, bo wiem dokładnie, co mi dolega, a że leki od lekarzy bardziej mi szkodzą niż pomagają, więc postanowiłam postawić na dietę, na odpowiednią suplementację, ale szukam osoby, która Będzie potrafiła mnie przez tą ciężką drogę przeprowadzić, tak? No ale co tutaj? No tutaj pani zrobiła mi pomiary, mam je tutaj przy sobie. Zważyła, zmierzyła, tam w komputerku pokazało, czy mam zawartość wody w organizmie taką, jaką powinnam mieć, także jestem nawodniona, jestem nawodniona, moje drogie. Tłuszczu nie posiadam w swoim ciele. Na razie moje ciało posiada same mięśnie <laughs> i kości. Tłuszczu nie ma. Tak, waga. Nie mam niedowagi, ale jeżeli schudnę 3 gramy, to będę miała niedowagę. Te 3 gramy mnie ratują, że nie mam niedowagi. Także tutaj z tych pomiarów, co do diety. No to pani zaleciła mi, tutaj mam takie karteczki i mam, o, tak, takie karteczki i tutaj są przez 3 tygodnie, tak, przez 3 tygodnie dzień po dniu mam zapisywać, co jem, a jem praktycznie teraz jedno i to samo co dzień każdego dnia. Moja dieta jest nieurozmaicona. I mam do tego wprowadzać nabiał za pomocą takich kefirów pitnych, ale co? Ale mi nabiał szkodzi. Na moją taką prośbę, no nie wiem, nie wymuszenie, ale takie zasugerowanie, że może jakaś suplementacja by się przydała, witaminy jakieś, wiecie, bo no albo zbadać, czy jest brak tych witamin, no to nie dostałam żadnych zaleceń, jakie badania mam wykonać, tylko po prostu mam brać witaminę B kompleks, omega 3, ja tutaj czytam, mam napisane, mam kolagen, D3 plus K2, MK7, odżywka białkowa. Na moje pytanie, o jakiej porze, z czym to łączyć, w jaki sposób to brać, bo wiadomo, niektóre rzeczy bierzemy, na przykład żelaza. Nie można brać, popijać kawą czy też herbatą, bo będzie słabiej się wchłaniało. No 2 godziny po braniu żelaza możemy pić kawę czy herbatę, tak? Więc tutaj bez różnicy, bez różnicy. A gdy zapytałam, jaki kolagen stosować, no bo wiadomo, na rynku jest bardzo dużo tych kolagenów, to była taka odpowiedź, że trzeba sobie samemu po prostu poszukać, bo jest tego dużo na rynku, one też są drogie, więc no. Że herbatka prawie skończona przy tej opowieści. No i co, moje drogie? Efekt tego jest po prostu taki, że no co do tej suplementacji, no to ja Uważam, że po prostu trzeba zrobić odpowiednie badania, czy brakuje mi tych witamin. No i dalej szukam, dalej szukam osoby, która mnie, no tak jak mówię, ustali odpowiednią dietę i mi dokładnie rozpisze. Rozpisze mi cały dzień, o której godzinie, znaczy może nie o której godzinie, ale jakie jedzenie mam jeść, jakie produkty są dla mnie korzystne, a co jest dla mnie niekorzystne, co będzie pogarszało mój stan zdrowia, a co będzie polepszało mój stan zdrowia. No i też odnośnie tych witamin, no to wiecie, też powinnam dostać raczej informacje, jakie suplementy, bo to są suplementy, są po prostu najlepsze, tak jak robiłam badania kilka lat temu, probiotykoterapia, czyli ja tam miałam wszystko rozpisane, o jakiej porze brać probiotyki, które rano, które wieczorem, w jaki sposób, także właśnie czegoś takiego szukam. I to by było na tyle. A teraz, moje drogie, ulubiona część nas wszystkich, zakupy na poprawienie humoru. Oczywiście nie były to drogie zakupy, bo Wy mnie po prostu znacie i wiecie, że ja zawsze szukam okazji albo lumpex, albo wyprzedaże. Na lumpex teraz nie chodzę, myślę, że brakuje nam wszystkim teraz tych filmów lumpeksowych. No ale może kiedyś powiem, dlaczego na razie nie chodzę na ten lumpeks. Na razie nikt się nie pyta, to nie będę <laughs> zaczynać tematu, <laughs> że tak to nazwę. Mi tutaj kucyki pogniecione są. Dobra, ale to były zakupy z wyprzedaży. Zamykają sklep. Wcześniej kupiłam buty, dwie pary butów. Może jak będę miała nagranie, bo nagrywałam, ale nie umieściłam tego w żadnym vlogu. To kupiłam buty minus 70%, więc buty gdzieś mnie wyszły 30 zł jedna para butów. I to są buty jesienno-zimowe, także super. Teraz też kupiłam balerynki, no ale też kupiłam, słuchajcie, ubrania i dużo kupiłam tych ubrań. I każdy z nich kosztowało 10 zł, bo w ogóle ten sklep jest teraz zamykany i jest po prostu wyprzedaż tych rzeczy, więc o Jezu, to się wszystko, słuchajcie, rozwala. Człowiek skacze po tym łóżku, no i wiadomo. Więc tak, kupiłam płaszczyk za dyszkę. Ciepły. Fajny jest tutaj. Nie jest to zimowy płaszcz, ale na takiej podbitce, tak jak na jesień, jest po prostu idealny. I zadychę. On ma tutaj paseczek, ale nie ma, wiecie, żadnych szlufek, niczego, żeby po prostu się go tylko zawiązuje, więc wkładam go do rękawa, tak? Fajny płaszcz. Zadychę, no to jestem naprawdę zadowolona. Myślałam, żeby go sprzedać na Vinted, trochę na tym zarobić, ale moja mama mówi, zostaw sobie, no to słuchaj, dzieciaku, dychę, dzisiaj założysz taki płaszcz, jutro założysz po prostu inny płaszcz, tak? Więc właśnie, więc płaszcz zostaje ze mną. Ma też kieszoneczki.
Żałuję, że wcześniej tam nie poszłam, bo tam była taka sukienka, która naprawdę mi się podobała i nawet bym ją kupiła za te minus 50%, bo na początku było minus 50, później było minus 70 i na tym minus 70 kupiłam buty, no i taką koszulę fajną. Widziałyście ją w którymś vlogu i ktoś mi tam napisał, że ładnie w niej wyglądam, także dziękuję za komplement. <laughs> Dziękuję za komplement. Co tutaj jeszcze kupiłam? Kupiłam taką katanę, ale ta katana, ja nie przymierzałam, ja tylko po prostu weszłam i wzięłam i poszłam. Taką katanę kupiłam jeansową i właśnie z tego względu jest ona na mnie za duża. To jest rozmiar M, ale że jestem po prostu, może tego nie widać, ale teraz na filmach, bo wcześniej nagrałam nawet film, przymierzałam ubrania z Fakutem i nie dodałam tego filmu, po prostu nie mogłam na siebie patrzeć. Tak, tak bardzo wtedy źle wyglądałam, taka chuda byłam. Teraz troszkę przytyłam, no ale mimo wszystko M jest na mnie za duże. S-ka. Z tego byłaby może dobra, bo to jest w ogóle jak L-ka. No ale już mam na to osobę chętną, tak? I to wcześniej kosztowało, słuchajcie, 75 zł. Zresztą też kolor do mnie nieładnie wygląda w tym kolorze. Mi bardziej pasują takie jeansowe, w takim jasnym kolorze jeansu, tak? Więc o, taką katanę kupiłam, ale ona już ma swojego właściciela. Także to nie jest stracone, zresztą tylko dychę kosztowało. Kolejna rzecz, spodnie, rozmiar 40. I powiem Wam, dziwna ta 40, bo wyglądają na takie szczupłe, ale jednak są za duże w tyłku. Więc też już mają swoją właścicielkę. Fajne są. I nie było mniejszych rozmiarów, dlatego wzięłam to 40. I wcześniej te spodnie kosztowały 65 zł. Także ja teraz je za dychę zgarnęłam. No i pójdą w świat. Nie na mojej dupie będą noszone. Że tak to brzydko powiem, ale kupiłam sobie ogrodniczki i ja wtedy na minus 70% chciałam wziąć ogrodniczki, ale pożałowałam, bo przecież wiecie, w tych ogrodniczkach tak często się nie chodzi. No i po prostu nie wzięłam, a tutaj za dychę <laughs> zgarnęłam. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze nie pojadę. Ale tam już tak właściwie to już nic, naprawdę nic nie zostało w tym sklepie. I co? 69 zł kosztowały, a ja wzięłam za dychacza. No i sukieneczka na święta. Ja się śmieję, że będę tak, znaczy śmieję się. Ja w ogóle mam w planach ją założyć na Wigilię. Tutaj nie ma z czego się śmiać. W kratę. Tak. No, krój mi się, ale wiecie co, nie ma ceny, więc nie powiem, ile kosztowała. Krój mi się bardzo podoba, bo ja kiedyś w ogóle miałam taką, bardzo często w niej chodziłam, bardzo ją lubiłam, że tutaj miała kolor taki szary, a tutaj ta spódnica była szara, ale z takim paseczkiem chyba czarnym, z tego co kojarzę, i była bardzo wygodna, uwielbiałam w niej chodzić i bardzo ten krój w ogóle do mnie pasuje.
No także tak. No, a nie, przepraszam, jest cena. 89 zł kosztowała. A ja wyhaczyłam za dyszkę. No, takie coś kupiłam. Także wiecie, obkupiłam się i jestem zadowolona. <laughs> Humor mi się poprawił po prostu. Nawet zdrowsza się troszkę zrobiłam. Nie wiem, czy na Was zakupy też tak działają. Mój mąż zawsze mówi tak, jak już ja idę na lumpeks albo idę na zakupy, no to znaczy, że już jestem zdrowa. Wiecie, po jakiejś chorobie. Jeżeli gdzieś już idę na lumpeks albo na zakupy, to mój mąż, już jesteś zdrowa. Już chodzisz po sklepach, to jesteś zdrowa. I taką różową, taki różowy po prostu sweterek. Cóż, 65 zł. No ja wzięłam za dyszkę, ale wiecie co? Ja tak patrzę, że on w ogóle chyba był źle uszyty i nikt go wcześniej nie wziął. Bo widzicie tutaj tą różnicę na dole? I to jest tak, wiecie, tutaj taka szmata wisi, a tu jest tak szyte. Albo to taki krój, ale taki dosyć dziwny, prawda? No ale gdy się w spodnie włoży, to nie będzie tego widać. Ach, moje drogie. I ostatnia rzecz. Buciki w srebrnym pudełeczku, balerinki. Tak wyglądają. Zadychę też. No. Ach, balerinki, no nie wszyscy lubią balerinki, ale ja też nie przepadam za balerinkami. Ale powiem Wam, że one są wygodne, bo one mają tutaj tą grubszą tą podeszwę. I taki z taką podeszwą mogą być. Poza tym one są tutaj takie miękkie w środku, więc w takich balerinach dam radę spacerować i chodzić. Także co, moje drogie, to wszystko. To jest wszystko w tym moim dzisiejszym vlogu, vlogu z łóżka. <laughs> No nie mogę patrzeć, światło jest słabe, twarz jest niewyraźna, nie podoba mi się to, no, mi się to nie podoba, no ale cóż, na szybko taki vlog i ja pogadałam tutaj z Wami, napiłam się herbaty, mam za 15 minut odebrać dziecko ze szkoły, także szybciutko się ubieram i jadę po mojego synka. Jeżeli Wam się podobało, jest ochota i życzenia, to subskrypcja, kciuk do góry i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!